Witōm wŏs, moi kochani, na mojim ślōnskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiej mōm do wŏs baranka i zajōnczka wielkanocnego. Prezyntujōm sie bardzo fajnie, sōm proste w zrobiyniu i sōm fajnōm ôzdobōm na wielkanocny stōł. I zapraszōm wŏs teroz na filmik. Zaczynōm dzisiej niy ôd składnikōw, a ôd pokŏzaniŏ wōm form. Mōm tutaj dwie take formy. To je chyba taki klasyk te formy. Takigo baranka tutaj mōm i zajōnczka. I bydã je dzisiej ôbie robić. Zajōnczek mŏ mniyj wiyncyj pojymności pōł litra, a ta forma baranka ôkoło litra. I tak, formy te trzeba dobrze wysmarować. Jŏ je wysmarujã masłym i wysypiã je tartōm bułkōm. I tak przigotowane formy trzeba je bardzo dobrze razym złōnczyć, żeby nigdzie niy wyciekło ciasto. Tak powinno to wyglōndać. Kochani, jak nasze formy sōm już gotowe, to załączamy piekarnik na 180 stopni góra-dół i przechodzimy do składników. Potrzebujemy 180 g miękkiego masła, 180 g cukru, cztery jajka, jŏ tutaj mōm takie małe, ale jeżeli mŏcie duże jajka L, to tylko trzi wystarczōm, 240 g mąki i dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia i sok z cytryny. Zaczynamy od ubicia masła z cukrem. Następnie dodajemy po jednym jajku i ubijamy dalij. Następnie dodajemy przesianą mąka z proszkiem do pieczenia, sok z cytryny i już ino za pomocą warzechy wszystko razem dobrze wymieszamy.
I tak gotowe ciasto podzielimy do formów. Ciasta nie dowōmy do pełna, bo wiadomo, że ciasto jeszcze urośnie. Tōm formōm trocha tak stuknōńć, żeby nōm to sie fajnie rozprowadziło. I dowōmy wszystko do piekarnika i pieczymy przez około 40 minut. I tu sōm moje babeczki fertich, zajōnczek i baranek. Miałach je dokładnie 42 minuty w piekarniku i trocha mi już tak przestygły. I teraz ostrożnie byda je wyciōngać. Przy wyciąganiu oczywiście musicie uważać, czy tam coś nie klei się do tej formy, ale jak dobrze wysmarujecie i wysypiecie ta forma tartōm tam bułkōm czy grysikiym, to w sumie nie powinno się nic stać. Jŏ tu pōmogłam sie jeszcze nożym, ale mi tyn baranek już bardzo fajnie tak odchodził ôd tyj formy, także nie było to ani potrzebne. Piykny baranek. Jakby ta gōra wōm trocha z tyj formy wyszło, te ciasto, czy byłaby bardzo nierówno, to po prostu nożym możecie trocha to tak wyrównać. Ale ja tutaj nie mōm dużo do wyrównania. I tyż ostrożnie wyciōngōmy tego zajōnczka z tyj formy. Ale widać, że jest bardzo dobrze wypieczōny, forma była dobrze wysmarowanŏ. Tu jeszcze pōmoga sie trocha tam nożym, ale w sumie nie było to ani potrzebne, bo później widziałach, że ôn w sumie fajnie ôdchodzi z tyj formy. I tu jest zajōnczek, kochani. Popatrzcie, jaki piękny zajōnczek.
I tak, kochani. Baranka i zajączka zostawia do całkowitego wystygnięcia i pod koniec posypia go ino pudrym cukrem. No i oczywiście zrobię trochę fajnej dekoracji. Mój baranek i zajączek są już ostygnięte i popudrowane cukrem pudrem. Teraz zrobię sobie tylko trochę dekoracji. Moja jadalno wielkanocna trawka już znocie. To jest papier właśnie jadalny. Tutaj idzie taki kupić. Idą tutaj pisanki jeszcze. I mój baranek będzie prawie gotowy. Jeszcze czerwona wstążka. Kochani, i tak prezentuje się mój baranek wielkanocny. I tak samo jeszcze zrobię z zajączkiem. Trochę trawki. I zajączka zrobię na słodko. Trochę czekoladowych kuleczek. I tak się prezentuje baranek i zajączek u mnie.
Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Kto nie ma subskrypcji, to zapraszam do subskrypcji. Dziękuję za każdego lajka, za każdy komentarz i do zobaczenia. Pa, pa!